Hej, Piran, dostałem paczuszkę od Pawła z Malleus Reconstructorum. Możecie go kojarzyć, bo niedawno wrzucałem kopro właśnie z filmikiem, w którym robił dla was nóż i generalnie tutaj jest coś, co dostałem od niego. Sam też będę mu wysyłał jakiś nożyk ze swojej kolekcji, bo no cóż, obiecałem mu, aczkolwiek już się czuję głupio, bo jeszcze nie poszedłem na pocztę, bo po prostu nie miałem czasu, a on już przysłał mi mały drobiazg. Trochę tępy nóż, nie zwracajcie uwagi. Swoją drogą muszę nagrać recenzję. <laughs> To już kilka miesięcy. Co jest w środku? <laughs> Pirandashi. Możecie się domyślać, co to jest. Malleus Reconstructorum. Paweł lubuje się generalnie w kuciu i robieniu bardziej historycznych rzeczy, więc jeśli jesteście bardziej w takich klimatach, to tym bardziej zapraszam na jego kanał. Wszystko będzie oczywiście w opisie. Tak samo zapraszam, żebyście obejrzeli kopro, które ostatnio wrzuciłem na swój kanał. Muszę naostrzyć ten nóż. Niestety Ganzo już takie są. <laughs> Ale fajowskie. Jak widzicie, samo kiridashi, samo ostrze jest wykonane z damastu. Paweł mówił, że nie do końca ten damast mu wyszedł. A jeśli nie jesteście do końca w temacie, to każda z tych warstw to generalnie nałożony na siebie metal, który jest ze sobą po prostu zgrzewany w wysokiej temperaturze i pod wysokim ciśnieniem. I może się po prostu zdarzyć tak, że jeśli nie będzie dość ciepła, i chyba to jest to, o czym wspominał, tutaj jest to bardzo dobrze widoczne, a jeśli będzie za mało ciepła, po prostu warstwy mogą się ze sobą nie zgrzać. No jest dużo też innych powodów, na przykład są te warstwy nie do końca czyste, etc. Muszę przyznać, że naprawdę fajnie oprawiony styl japońskich noży kuchennych. Generalnie Japończycy Mają tak, że ostrza same są ważniejsze od rękojeści, więc rękojeść wygląda zazwyczaj podobnie we wszystkich nożach i gdy się zużyje, można ją po prostu wymienić. Też ma właśnie taki oktagonalny kształt. Muszę przyznać, że to naprawdę fajna rzecz. Co prawda nie jest to jakiś nożyk, tak samo jak moje oryginalne kiridashi, nie jest to jakiś nożyk super praktyczny na co dzień, natomiast do jakichś bardziej precyzyjnych prac, na przykład jeśli lubicie pobawić się w drewnie, jest naprawdę fajny. Pawle, dziękuję ślicznie za ten podarek. Naprawdę nie wiem, dlaczego nie jesteś do końca zadowolony z niego, mi się podoba bardzo. Obiecuję na dniach skoczyć w końcu na tą pocztę. I tak. <laughs> Dobra, jeszcze bym sprawdził może ostrość, bo potem będzie, że niepełny unboxing. No, muszę przyznać, na pewno jest lepszy niż Ganzo. Okej. Ten papier jest nie do końca, więc co, znajdę jakiś inny. Okej. No. Mógłby być ciut ostrzejszy, ale to załatwię sobie we własnym zakresie. Dzięki jeszcze raz. W tym filmie myślę, że to wszystko. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.